Poniedziałek, czwartego września. Na ustach wszystkich Westerplatte. Od pierwszych chwil wojny zaatakowali Niemcy stojącą tam naszą załogę. Według traktatu miała ona się składać z osiemdziesięciu ośmiu ludzi. Jednak przed samą wojną znacznie ją powiększono. Atak na załogę Westerplatte prowadzi stary pancernik niemiecki Graf Schleswig-Holstein, przeznaczony na stracenie, a rozporządzający ciężkimi działami oraz piechotą. Marszałek Śmigły przesłał drogą radiową załodze polskiej swe pozdrowienie. Przypomniało mi to pozdrowienie, jakie przesłał pierwszemu batalionowi piątego pułku komendant pod Kostiuchnówką, kiedyśmy stali w najcięższym ogniu huraganowym. Postanowiłem zestawić te dwa fakty i wygłosić pogadankę przez radio. Zgodzono się zaraz, dano mi wieczorną godzinę, wobec czego pojechałem na Wawelską do dowództwa marynarki, aby się dowiedzieć szczegółów i zorientować w położeniu taktycznym obrońców i nacierających. Niestety dano mi tam niewiele informacji. Łączność z Westerplatte od wczoraj mają zerwaną. Zaznajomiłem się jednakowoż z planem. Atak piechoty idzie z południa. Schleswig-Holstein zaś wjechał w kanał od zachodu i stamtąd bije na obrońców. W instytucie dzisiaj Umiastowski montował wraz z urzędnikami M S Z wyprawę autami do Otwocka. Nie wiadomo dlaczego lotnicy niemieccy zrzucili kilka bomb na Otwock i Konstancin. W Otwocku bomba uderzyła w sierociniec żydowski, zabijając ponad trzydzieścioro dzieci. W Konstancinie zaś spadła w ogródek willi ambasadora amerykańskiego Bajdla. Wieczorem, kiedy jechałem do radia, akurat był alarm lotniczy. Miasto było zaciemnione całkowicie. Ulice puste. Jechałem autem powoli, bojąc się, że wyrżnę w jakąś przeszkodę. Nad cichym, zamarłym miastem unosił się tylko równy, jednostajny warkot samolotów. Warszawa wyglądała fantastycznie w tej zgłuszonej ciszy, w której zdawało się słychać tylko bicie milionów serc. Pogadankę Westerplatte zakończyłem następująco. I oto dzisiaj, na dalekim krańcu rozległego frontu, samotni i odcięci od krzepiącej z nim wspólnoty, bronią się już trzeci dzień żołnierze morskiego batalionu na Westerplatte. Na wąskim cyplu lądowym, oblani ujściem Wisły z jednej strony i morzem z drugiej, rażeni z najbliższej odległości ogniem ciężkich dział pancernika Schleswig-Holstein, którego działobitnie raz po raz żółtym płomieniem gromów biją im nieomal prosto w twarze w ulewie karabinowego ognia piechoty nacierającej od lądu, od strony Gdańska, w kurzu bitewnym i dymie, w napięciu mięśni i nerwów, duszy i serca, bronią się nieubłaganie. Czterokrotnie już podrywały się fale niemieckiej piechoty, czterokrotnie szło z furią i wściekłością prowadzone natarcie i za każdym razem załamywało się w ogniu polskich karabinów, w trzasku i jęku granatów ręcznych.
Żołnierze polscy na Westerplatte są. Trwają i walczą. Bronią się zaciekle i nieubłaganie. Twardo i nieustępliwie, choć mgła znużenia przesłania im oczy. Mdleje coraz bardziej żołnierskie ramię. I oto w takiej chwili, gdy wiele już długich godzin trwa ich bój, przychodzą krótkie, lakoniczne, dalekie, a jakże bliskie słowa. Naczelny wódz pozdrawia dzielną załogę Westerplatte i liczy na dalsze jej trwanie na posterunku. Wojna rozpoczęta. Przeciwko fali najazdu, który próbuje wedrzeć się na obszary Rzeczypospolitej, stanął mur żołnierskich piersi. Na rozległym froncie wzdłuż granic zachodnich rozlega się już suchy trzask karabinów, zajadły pogłos broni maszynowej i łomot artyleryjskich wybuchów. Żołnierz piechoty, broń pancerna, lotnictwo, kawaleria i artyleria, wszystkie rodzaje broni wciągnięte zostały już do akcji bojowej. Pracują mięśnie i nerwy, biją żywiej żołnierskie serca, napina się wola. Wola nie tylko obrony, nie tylko pochwycenia ciosu i jego odbicia, ale wola zwycięskiego parcia naprzód przez trud i wysiłek, przez krew i ofiarę, do zwycięstwa. Wszyscy nasłuchują wieści z pola walki. Miliony obywateli Rzeczypospolitej, choć sami zagrożeni, choć narażeni na śmierć, kalectwo, czy na zniszczenie dobytku przez dokonywujące się już od dwóch dni naloty nieprzyjacielskich samolotów, ani przez chwilę nie tracą zupełnego spokoju. Są spokojni, bo decyzję mają już od dawna powziętą. Decyzję jednozgodną, jednomyślną, powszechną i całkowitą. Decyzję walki do ostatniego tchu. Walki upartej, nieubłaganej i nieustępliwej. A jeśli im serca naraz zabiją szybciej, jeśli krew żywiej poczyna w żyłach pulsować, to w owej chwili przede wszystkim, kiedy nadchodzi wiadomość z frontu, z pola walki. Żołnierze, mówiłem na zakończenie, gdziekolwiek jesteście, gdziekolwiek wam w godzinach tej wojny wypadł bój, w strzeleckim okopie czy w pancernym wozie, w bojowym samolocie czy na dalekim patrolu, w zbiorowym akcie odwagi czy w samotnym męstwie żołnierza, wiedzcie i pamiętajcie, że nie tylko naczelny wódz jest przy was, ale i cały naród zasłuchany w dalekie echa waszej nierównej walki, waszego trudu i wysiłku, jest z wami. W każdej godzinie, teraz i na wieki. Wiadomości z frontu niedobre. Niemcy podają, że zajęli Bydgoszcz i Grudziądz. Poza tym, co wydaje mi się nieprawdopodobne, a jednak musi być faktem, że zajęli również i Kraków. Lepsze natomiast wiadomości natury ogólnej. Po wypowiedzeniu wojny przez Anglię do gabinetu wszedł Churchill i Eden. Zapowiada to walkę do upadłego, zażartą i bezwzględną.